Enea pomaga uchodźcom z Ukrainy w Kozienicach. Wywiad z radnym Prawa i Sprawiedliwości Dariuszem Wójcikiem. Ilu uchodźców z Ukrainy przebywa na terenie powiatu? Radomka zaczyna walkę o medale. Cerrad Enea Czarni Radom wciąż niepewni utrzymania. W piątek 25 marca w kozienickim hotelu Energetyk, będącym obiektem wypoczynkowym grupy Enea, zorganizowano punkt zakwaterowania uchodźców z Ukrainy. Na terenie placówki przebywa niemal 100 uchodźców, w większości są to kobiety i dzieci. Dla ukraińskich dzieci zorganizowano m.in. salę zabaw i salę komputerową. Hotelową restaurację przekształcono zaś w stołówkę dla uchodźców. Pierwszy głos zabrał Tomasz Siwak, wiceprezes Enea S.A. do spraw handlowych.
Grupa kapitałowa Enea już na początku inwazji Rosji na Ukrainę, w pierwszych dniach, tak naprawdę tuż po tym fakcie, rozpoczęła czynny udział w pomocy uchodźcom z terenów Ukrainy do Polski, tak indywidualnie, jak i poprzez grupy pracownicze i naszą fundację, Fundację Enea. Jest tutaj, można powiedzieć, że to jest kluczowy podmiot w grupie dzisiaj, angażujący się w pomoc dla uchodźców. Dzięki pomocy parlamentarzystów lokalnych, zarządu Elektrowni Kozienice, jak i samorządowców, ten hotel, przy którym stoimy, w całości został w szybkim tempie przystosowany do potrzeb uchodźców i w całości na ich rzecz udostępniony.
Kolejny głos zabrał poseł Prawa i Sprawiedliwości Marek Suski.
Szanowni Państwo, mamy sytuację wyjątkową, wojnę tuż za naszą granicą i również tak jak w przypadku COVID-u i pandemii, spółki Skarbu Państwa stanęły na wysokości zadania, pomagają uchodźcom i jest to wymierna pomoc państwa polskiego, ponieważ spółki Skarbu Państwa są elementem gospodarki, ale właścicielami jest państwo polskie. Stąd też poza wsparciem poprzez Administrację rządową, poprzez administrację samorządową, przez ogromne serce naszych obywateli, również w tym wielkim dziele pomocy dla naszych przyjaciół za wschodniej granicy napadniętych przez agresywną Rosję. W tym wielkim dziele uczestniczą również spółki Skarbu Państwa. Tu jesteśmy dzisiaj przed hotelem Enei, ale też inne spółki Skarbu Państwa uczestniczą w pomocy. Jest to, tak jak powiedziałem, jeden z ważnych elementów. Dzięki temu w ogóle, że spółki Skarbu Państwa nie zostały zlikwidowane i sprywatyzowane, jest ten potencjał, który możemy wykorzystać.
Jako ostatni wypowiedzi udzielił Jan Mazurkiewicz, wiceprezes zarządu do spraw korporacyjnych Enei Wytwarzanie.
Muszę Państwu powiedzieć, że bardzo dobrze współpracujemy z miejscowymi samorządami, z panem starostą, z panem burmistrzem, z urzędami gminy w Tczowie i w Przyłęku. Dzięki nim wszyscy nasi goście z Ukrainy już mają nadane numery PESEL, mają profile zaufane i dzięki temu mogą łatwo w najbliższej przyszłości wkomponować się w system pracy na naszym terenie, a i także chcę stwierdzić, że to jest taka bardzo racjonalna i praktyczna pomoc. To sami Państwo za chwilę zobaczycie, zwiedzając hotel, znajdują u nas pomoc, ale jest to nie tylko odruch serca, ale też racjonalność w działaniu. Bardzo dziękuję Państwu.
Zapraszamy do obejrzenia pełnego wywiadu z radnym Dariuszem Wójcikiem, dostępnego na portalu Twój Radom i kanale YouTube.
Ja głosowałem przeciw tym podwyżkom. Nie wierzę, że ten stadion powstanie do końca roku i nawet jestem w stanie się z każdym założyć, że on nie powstanie. Pomnik stał na cmentarzu, tak? No, gdyby on stał w centrum miasta, nawet mógłbym pochwalić taki akt. I sam mógłbym takiego czynu dokonać, ale że powinniśmy mu pomóc i kupić bilet, czy dostarczyć go na granicę i przekazać pogranicznikom ukraińskim.
Starostwo Powiatowe w Radomiu od początku konfliktu zbrojnego na Ukrainie aktywnie angażuje się w pomoc uchodźcom z tego kraju. Zapytaliśmy rzecznika prasowego starostwa Marcina Gęcę o szczegóły tej pomocy.
Wczoraj przy raportowaniu, bo to raportowanie jest poranne i popołudniowe, przy popołudniowym raportowaniu było dokładnie 1983 uchodźców na terenie powiatu. W tej liczbie właśnie blisko 2000 uchodźców, ponad 500 osób mieszka u rodzin właśnie dzięki pracy Powiatowego Centrum Koordynacji Pomocy dla Ukrainy.
Starostwo powiatowe organizuje również miejsca zbiorowego zakwaterowania uchodźców.
W tej chwili mamy dwa takie miejsca na terenie powiatu. Jest to jeden z hoteli na terenie gminy Gózd oraz jeden z internatów w mieście Pionki przy powiatowej szkole i tam przebywa ponad 100 osób obecnie.
Zasoby starostwa powiatowego w miejscach zbiorowego zakwaterowania wynoszą jeszcze 500 miejsc.
500 miejsc właśnie takich w miejscach zbiorowego zakwaterowania, najczęściej są to remizy ochotniczych straży pożarnych, ale również właśnie te obiekty hotelowe, czy obiekty, można powiedzieć, no jakieś takie ośrodki, tak, gdzie są warunki hotelowe i tam blisko 500 osób jeszcze dodatkowo można przyjąć.
Legionovia okazała się za mocna dla siatkarek E-Leclerc Moja Radomki Radom. W półfinałowym spotkaniu Final Four Pucharu Polski radomianki przegrały 1-3. Teraz przed nimi walka o ligowe medale w playoffach. Pierwszym przeciwnikiem podopiecznych Błażeja Krzyształowicza będzie ŁKS Łódź. Spotkanie zostanie rozegrane w poniedziałek 4 kwietnia na hali w Łodzi. Niedzielny wieczór nie był szczęśliwy dla siatkarzy Cerrad Enea Czarnych Radom. Podopieczni Jakuba Bednaruka przegrali na własnym parkiecie z mistrzem Polski Jastrzębskim Węglem. Warto odnotować, że w fazie zasadniczej, odkąd wojskowi przeprowadzili się na halę Radomskiego Centrum Sportu, nie udało im się zanotować triumfu przed własną publicznością. Ten wynik, a także zwycięstwo za 3 punkty Stali Nysa sprawiają, że widmo zajęcia ostatniej pozycji i gry w barażach z wicemistrzem pierwszej ligi staje się całkiem realne.
Ja osobiście, co mogę powiedzieć, w pierwszym robiliśmy wszystko, co mogliśmy. Nikomu nie można zarzucić, że ktoś nie robił. A wychodzi jak wychodzi praktycznie cały sezon. W pierwszym secie nawiązaliśmy walkę z przeciwnikiem do pewnego momentu. Wyszło to, jaką jesteśmy my drużyną, jaką jest Jastrzębie drużyną i się skończyło adekwatnie do sytuacji, w jakiej jesteśmy. Nie wiem jak, nie chcę się wypowiadać za innych, myślę, że na pewno ja osobiście jest mi wstyd. Jest mi po prostu, czuję się z tym źle. Jestem pierwszy raz w życiu w takiej sytuacji, że muszę patrzeć, nie muszę teoretycznie, ale w dużej mierze na to, czy przeciwnik również z dołu tabeli wygra z ostatnią drużyną, żebyśmy nie musieli grać o baraże. Czysto teoretycznie, bo również my możemy zdobyć punkt. Wszystko jest w naszych rękach.
Ja czuję się z tym katastrofalnie, nie będę ukrywał tego. Mam nadzieję, że to jest pierwszy i ostatni raz w życiu. Przychodzę na treningi, robię wszystko, co się da. Od pierwszego minuty do końca i każdy z chłopaków tylko co z tego. Widzimy, jak jest. Potem boisko weryfikuje. Także najważniejsze jest to, co tutaj się wydarzy na meczu, gdy przychodzą kibice, którzy nas dalej wspierają, za co bardzo im dziękujemy. A dzieje się, jak się dzieje.
Czarnym brakuje jednego punktu do spokojnego utrzymania. Muszą liczyć, że Stal zgubi go dziś w Warszawie w meczu z Projektem, początek spotkania o 20:30, albo powalczyć o niego w spotkaniu z faworyzowaną Skrą Bełchatów i to na jej terenie. Trzymamy kciuki za wojskowych.